Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Multiplayera. Jedziemy Ferrari. Próbujemy zdobyć elitę. Może nam się uda, może nie. Dajcie znać, czy sądzicie, czy się uda, czy nie. I <laughs> oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji i komentarza. Dajcie mi oczywiście sygnał, co sądzicie o tej grze, o mojej jeździe i o tym samochodzie. Jestem ciekaw waszej opinii. No i ciśniemy po elitę, tak jak powiedziałem. Musimy ją zdobyć w końcu kiedyś. Jak na razie wspinaliśmy się ciągle e, przez praktycznie każdym przejazdem, więc e, no, powinniśmy się zbliżać. Oczywiście zaczynamy z przytupem odcinek w Karaibach. Czemu nie? No ale nie mogę narzekać. Dwa odcinki mieliśmy bez Karaibów, więc bardzo dobrze. Trudno, zobaczymy jak wyjdzie. O, oh, fuck, jeszcze się odbiłem od gościa na Shockwave'ie. <laughs> Karaiby, welcome. <laughs> Zawsze tak jest na tej trasie, że jakoś zlamy. No dobra. <laughs> Przewidywałem, że tak się może skończyć przejazd w Karaibach. Nie ma problemu. Jestem ostatni. Trudno. Zdarza się. I tak dam radę. Spokojnie. Nie martwcie się. Ach, ale taki smutek, że akurat Karaiby mnie zaatakowały na samym początku odcinka. No ale to musi być jakiś balans, skoro ciągle miałem dodatnie wyniki, no to teraz <laughs> musiałem spartolić to tak na maksa. Dobrze, że nie jechaliśmy w ósemkę, bo by mnie zabolało mocniej, no ale nie ma problemu. Najgorsze jest właśnie, że przez ten, od tego kamienia się odbiłem i jeszcze poleciałem w gościa, który jechał akurat na Shockwave'ie. Moje szczęście, naprawdę. Więc tak to jest, jak to jest, no ale jedziemy po wygraną.
Kurczę, jestem piąty na ośmiu. Ach, nie pomoże nam to dużo. Nawet widzę, że idealnie, bo nic nie straciliśmy i nic nie zyskaliśmy. Bardzo dobrze. Mówię, to jest naj, naj, inaczej, z najgorszych e, sytuacji, w najgorszej sytuacji to jest najlepsze, najlepsze wyjście, może tak. No ale dobra, próbujemy dalej. Było ciężko, ale się udało jakoś nie stracić punktów. No i teraz wystarczy tylko i wyłącznie nadrobić i będziemy już w domu. Oczywiście nie straciliśmy jakoś dużo punktów, więc nie ma jakiegoś e, ogromnego ciśnienia na nadrabianie, nie wiem, ogromnej ilości punktów. No ale jednak fajnie było wrócić poniżej, znowu mieć wynik poniżej tysiąca. To by było naprawdę miło. Choć ten odcinek zaczęliśmy w okolicach tysiąca, no ale zawsze jest mieć fajniejszy wynik niż się miało wcześniej, nie? Oh my god, nie! <laughs> Ojeju, to już widzę to, <laughs> widzę nadrabianko.
Dobra, jestem czwarty na sześciu, nie wiem jakim cudem, ale się udało, więc nie straciliśmy za dużo, bardzo dobrze. Wow, powiem wam szczerze, a, ciężko mi jest jakoś tutaj coś ugrać i to mnie niepokoi. A tak dobrze szło w ostatnim odcinku, no nie wiem. Ale możliwe, że zaraz będzie dobra passa i będziemy wygrywać. Ale muszę przyznać, ciężko jest naprawdę. No też robię dużo błędów, zauważyłem, więc... E... Najgorsze, no znowu Karaiby, świetnie. <laughs> Mowa o błędach, nie? I te sprawy. E, w każdym razie, no staram się naprawdę, kurczę, nie popełniać tak głupich błędów. No nic, zobaczymy. Może mi się uda w końcu coś ugrać. Choć nie jedziemy też dużą ilością yy, przeciwników, z dużą ilością, więc może nas to nie zaboli tak mocno, jak, jak, jak mogłoby. Zobaczymy, czy w ogóle nas to zaboli. Ja nadal wierzę, że może uda mi się w końcu wygrać na tej trasie coś. Wow, drugie miejsce mam chyba. Tak, drugie miejsce mam. <laughs> Udało się. Pierwszy raz na Karaibach mi się coś udało w ogóle ugrać. Szkoda, że w ósemkę oczywiście nie mam drugiego miejsca, ale i tak mnie to cieszy, bo nadrobiliśmy, więc jest miło. Wow, no to jak mi się udało na Karaibach, mm, to może mi się uda dużo tutaj punktów odrobić. Zobaczymy, no kurczę, powiem wam szczerze, że nie sądziłem, w szczególności, że ciągle byłem trzeci albo czwarty, trzeci, czwarty i tak ciągle się, moja pozycja się zmieniała. No ale ostatecznie udało mi się wywalczyć to. No znowu jedziemy w małej ilości. Kurczę, to mnie tak drażni. Bo jedziemy tylko w trzech, to nam dużo nie poprawi sytuacji. Nawet jeżeli będę pierwszy, no ale oczywiście każda poprawa będzie dobra. Dobra, próbujemy wygrać. Jedziemy.
O shit, ledwo wpadłem na tą skocznię, lol. Dobrze jest. Uff. Coś mi skoki w tym przejeździe nie idą. Dobra. Boże, tak lamiłem, że to szok, ale <laughs> jeden punkt do przodu jest. Byłem drugi na trzech, więc jest całkiem spoko. No ale to mówię, no i, i tak, no co z tego. Nawet pierwszy jakbym był, to może dziesięć punktów bym zdobył. To jest naprawdę nic. W morzu potrzeb to jest kropla. No ale mówię, nie ma problemu. Poprawiam pozycję. Może troszeczkę, może odrobinę, ale jednak zawsze, więc jest naprawdę spoko. Nie wiem, dlaczego mi tak losuje mało ludzi. Czy to wina godziny, która jest teraz, bo dochodzi dwunasta w nocy, czy może mm, dlatego, że nie wiem, na tej pozycji akurat jest bardzo mało graczy w tym momencie, nie mam pojęcia. Wcześniej nam losowało bez żadnego problemu po ośmiu. No ale trudno, zobaczymy, jedziemy. Kurde, specjalnie uciekałem przed tamtym gościem, który kurde rypał shockwave'em, no. Ach. Co mi nie pomogło za mocno. No ale trudno. Znowu jacyś cheaterzy, którzy się respawnują po prostu po upadku czy po czymś od razu w tym samym momencie dwa kilometry dalej, nie? Świetnie. Uwielbiam takich.
Wow, ale wyleciałem dziwnie. Ale dobra, jestem czwarty na sześciu, jest miło, naprawdę. Mogło być gorzej, biorąc pod uwagę wszystko, co się stało. Strasznie dużo straciłem właśnie dlatego, bo uciekałem przed shockwave'ami. No, shockwave by mi naprawdę bardziej pogorszył sytuację niż to, co straciłem uciekając, więc no, to i tak był, była pozytywna sytuacja, no ale jednak, kurde, mogłem być pierwszy. Przydałoby się naprawdę przejazd w ośmiu i pierwsze miejsce. Właśnie, przejazd w ośmiu, bardzo miło. Spróbujemy w Himalajach mieć pierwsze miejsce. To jeżeli, jeżeli tu bym zdobył pierwsze miejsce, wiecie jak to nam mocno by poprawiło pozycję? Byśmy byli prawdopodobnie poniżej tysiąca i to by było naprawdę spoko wynik. No ale zobaczymy. Oby się udało. Trzymajcie kciuki. O, tylko jeszcze nie, żeby się gra załadowała, bo tutaj wszyscy w nerwach stoją. No i dobra, jedziemy. Okej. <laughs> Okay. O, fizyka tej gry. Uwielbiam to. No i pięknie, drugi na siedmiu, wow. Wow, to naprawdę nam pomoże. Uwaga, zobaczymy jak ostatni przejazd wpłynął na naszą pozycję. O, kurde, tak blisko. Pozycja tysiąc sześćdziesiąt osiem. Chyba mamy lepszą nawet niż zaczynaliśmy, <laughs> więc jest jakiś progres, jeżeli biorąc pod uwagę cały odcinek. No ale nieduży, ale zawsze to jest coś. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!